Danuta Stenka od lat należy do grona najbardziej cenionych i rozpoznawalnych gwiazd filmowych i teatralnych w naszym kraju. Artystka swoją przygodę z aktorstwem zaczynała na początku lat 90., kiedy to wystąpiła w filmie Rozmowy o miłości. Prawdziwy przełom w karierze miała przed sobą. Największą popularność przyniosły jej role w takich hitowych produkcjach jak Chopin, Pragnienie miłości, Wojenne dziewczyny, Planeta Singli czy Nigdy w życiu, przebojowej ekranizacji książki Katarzyny Grocholi. Dzięki swojemu talentowi i wielu znakomitych kreacjach aktorskich Danuta Stenka została czołową polską artystką i do dziś można oglądać ją nie tylko w filmach, serialach, ale także na deskach teatru. Niestety z czasem okazało się, że wielki sukces mocno odbił się na zdrowiu i samopoczuciu 62 latki. Moją ceną za pracę w permanentnym stresie była kilkuletnia bezsenność i długi proces wychodzenia z niej, mówiła swego czasu w rozmowie z Polską Agencją Prasową. Dzięki pomocy specjalisty udało jej się jednak przywrócić równowagę w swoim życiu. Artystka ukojenie znalazła także w swoim ogrodzie. Kilka lat temu odkryłam fantastyczne antidotum na życie w biegu, ogród warzywny. Miejsce moich medytacji, tak go nazywam. Zdarza się, że lecę po pietruszkę czy szczypior i potrafię przepaść na kilka godzin. Ja się tam po prostu zawieszam, tam moja dusza odzyskuje równowagę. A jeśli już chcę wygładzić sobie rzeczywistość jakimś płynem, to najchętniej naparem z melisy z mojego ogrodu, dodała w tym samym wywiadzie. Pomimo tego Danuta Stenka coraz częściej myśli o jesieni swojego życia. W związku z tym zdobyła się na bardzo szczere i zaskakujące wyznanie. Jak zdradziła, bardzo nie chce stać się w przyszłości ciężarem dla swoich bliskich. Jedyne myśli, które, w kontekście wieku, wprowadzają niepokój, dotyczą zdrowia. Chciałabym jak najdłużej być sprawna, nie być nikomu ciężarem. Krótko mówiąc, chciałabym umrzeć zdrowa, podsumowała w rozmowie z PAP. Zobacz też, Danuta Stenka latami wstydziła się swojego pochodzenia. Przerwała milczenie Danuta Stenka oficjalnie ogłosiła. Odkryła to dopiero niedawno. Danuta Stenka długo się tego wstydziła. Dzisiaj tęskni za przeszłością. Danuta Stenka Chopin. Pragnienie miłości, Wojenne dziewczyny, Planeta Singli, Nigdy w życiu Katarzyny Grocholi. Mocno odbił się na zdrowiu i samopoczuciu 62 latki. Przywrócić równowagę w swoim życiu. Swoim ogrodzie. Zdarza się, że lecę po pietruszkę czy szczypior i potrafię przepaść na kilka godzin. Chciałabym jak najdłużej być sprawna, nie być nikomu ciężarem. Zobacz też, Danuta Stenka latami wstydziła się swojego pochodzenia. Przerwała milczenie Danuta Stenka oficjalnie ogłosiła. Odkryła to dopiero niedawno. Danuta Stenka długo się tego wstydziła. Dzisiaj tęskni za przeszłością.